Cześć, z tej strony Mytrazan. Dzisiaj otwieramy kolejną grę od Portal Games. Jest to tytuł o tyle ciekawy, że jest to kolejny dungeon crawler, który pojawił się w naszej y, kolekcji. Chociaż tak myślę tak naprawdę, bo y, jestem po przeczytaniu opisu na stronie wydawcy i wyruszymy wraz z doktorem, doktorem? Nie, kapitanem. Kapitanem Shepardem, którego mogliśmy poznać na łamach gry Mass Effect właśnie, bo warto tu wspomnieć, że gra e, planszowa jest, jak jest ekranizacja, to jak jest na planszówkowizacja? Jest planszówkowizacją e, gry wideo.
I hate this place.
Adaptacji.
Adaptacją? Adaptacją? Niech będzie. E, w takim razie ta gra planszowa jest adaptacją planszową gry wideo Mass Effect. Nic nie słychać, bo talerz. E, wywalamy to. Nie ma. E, dobra, najpierw pokażę wam pudełko, bo wygląda całkiem spoko. E, więc tak, ja dużego, dużego jego doświadczenia w Mass Effectie nie mam. Chyba, chyba raz próbowałem grać i gra mi się całkiem nawet podobała. E, na Game Passie zdaje się e, sobie odpaliłem, ale którą to nie pamiętam. E, na takiej plansz, planszy, Boże, e, na takiej mapie pustynnej się zaczynało i tam jakąś sondę spaliło, więc takie rzeczy tam się działy. No, generalnie fajnie, chociaż mapa trochę była skompresowana i chyba cała akcja potem się działa, bo na takich skompresowanych mapach, co już wtedy nie jest aż takie spoko. Dobra, mamy tak, mamy księgę misji na fajnym papierze. Aha, bo tutaj są plansze. Okej, tak to jest rozwiązane. Jak w Lion Jaws Gloomhaven jest taka mniejsza wersja e, Gloomhavena bez map tekturowych, tylko są takie właśnie o. I to jest wtedy Lion Jaws. No dobra. I tu mamy tak. Z jednej strony mamy, zdaje się, opis i zahaczki fabularne misji, a z drugiej strony mamy e, misję per se, czyli mapę, na której się to dzieje. No, ciekawy pomysł, nie? Taki zaszyt. E, no, Boże, już nie pamiętam, jak się Zuziu, Boże, Zuziu.
Zuziu?
Jak to się nazywa, Ewa?
Skoroszyt.
E, taki skoroszyt. E, wygląda spoko, jest też dość takiego otwartego materiału, więc chyba nie powinien się szybko zepsuć. Dobra, mamy drugie, księga opowieści. O, widzicie. I tu też jest spoko, jest dużo dialogów. Tylko ciekawe, czy to jest do każdej misji, czy każda misja ma swój własny dialog, czy jak to wygląda? Powiedzieć, może coś przeczytajmy.
Tali dowiedziała się, że żniwiarze mogą wiedzieć, jak powstrzymać getów, czyli gatunek świadomej S I, który wym...
Nie, nie może być skoroszyt. Skoroszyt to jest taka teczka do przechowywania dokumentów. To jest co innego.
Mm, okej.
Mm.
To wygooglujemy. Wygooglujemy, damy w komentarz, co to jest.
Ja na, ja na,
Fachowo. Znaczy, to jest zeszyt, nie? No, zeszyt z misjami, ale na pewno ma to jakąś fajną nazwę.
ja na praktykach bindowałam takie sprężynki.
O, a dokładnie o to mi chodzi. O ten, ten, to jest bindowanie, tak?
No, taką maszyną, cyk, i te sprężynki zakładaliśmy.
Aha, no to wszystko jasne. Dobra, mamy tutaj ten. Ewelka mi przerwała, a ja chciałem wam prze- przeczytać, co tutaj ciekawego się znajduje. Coś krótkiego, żebym nie musiał wam za dużo tu czytać. Prawie, dobra, mam! Tali kończy wystukiwać komendy i wyciąga pistolet. Czas na nas. Wrex spogląda na miesiąc, na mieniącą się tarczę atmosferyczną, która stanowi jedną ze ścian hangaru. Wiesz, jeśli opuścimy tę tarczę, burza oczyści ten hangar. Znaczenie ten cel wstępny jako... Zaznaczcie ten cel wstępny jako zrealizowany. Teraz możecie podjąć się realizacji celu idealisty albo renegata.
To się nazywa koło brulion albo koło zeszyt.
Koło zeszyt, koło brulion. Widzicie? Teraz robimy taki reklamę. To jest koło zeszyt, koło brulion. Bardzo fajne. To jest księga opowieści. To jakieś mamy teksty. Pewnie to się jakoś tam łączy. Jak widzicie, to co przed chwilą czytałem, to wygląda jak takie w sumie mm, paragrafy. Tutaj mamy liczby, liczbę tekstu, więc pewnie tak. O, upadło. Yy, więc pewnie jest tak. Robimy jakąś misję, jeżeli coś tam wykonamy albo i nie, yy, to yy, czytamy taki albo inny tekst. O, no to jest. Przeczytaj trzydziesty pierwszy akapit opowieści. Bardzo fajne rozwiązanie. Coś się dzieje, robimy tak. Coś innego dzieje, robimy jeszcze inaczej. Spoko, mi się podoba. No i mamy to, co lubimy, to, co lubimy najbardziej. Instrukcja. No jest gruba, tego nie lubimy. Nie lubimy grubych instrukcji. Chociaż wiecie, to zależy, bo jak się w coś potem długo gra, to fajnie, żeby gra była rozbudowana, wtedy jest się czym bawić. Dobra, lecimy dalej, żeby tutaj nie przeciągać. O niej jeszcze będziemy opowiadać na pewno na jakichś tam naszych wrażeniach z pierwszej rozgrywki. Mapa kampanii. Mhm. O co chodzi? Zobaczcie, mamy mapę kampanii. Cyk. Ikony, tereny.
Co jest spoko, że gra jest oznaczona na stronie wydawcy, czy na Portal Games jako gra średnio trudna. Tych trudnych to już mamy w sumie dosyć. A zobaczymy, co to znaczy teraz średnio trudna. To znaczy co? Że będzie dużo akcji pewnie do realizacji. A to chyba mamy, to są karty postaci. O, dokładnie, to są karty postaci. Mamy tutaj tak. Pana Sheparda. Kto grał w, w tego, w Mass Effecta? Dajcie nam znać koniecznie w komentarzach, kim jest Shepard. Mamy go...
Shepard? Derek Shepard?
Nie Shepard z chirurgów, pan piękny kudłaty, już Ewa się cieszy. Tylko Shepard kapitan z, z spluwą. Mamy Garrusa, tak samo, dawać w komentarzach. Jak kogoś poznajecie, to od razu pisać. Mamy Liarę, mamy panią Tali, to wygląda jak jakaś taka pani od zadań specjalnych. Mamy Wrexa, jest brzydki jak żaba, więc spoko, pewnie jest silny. Jakiś taki juggernaut, pewnie dużo, dużo obrony, dużo jest yy, obrażeń. No i dobra, i tutaj nam się zaczyna robić trochę już luźniej. Yy, co mamy? Mamy żetony, no jakby standard, nie? To jest gra planszowa, więc spoko, mamy sporo żetonów. Mamy żetony tali, mamy Grasanta jakiegoś, Brutala mamy jakiegoś, mamy jakiegoś zabójcę. Eee, to pewnie jest tak, że tutaj yy, żetony, oprócz jakichś tam wiadomo, yy, żetonów akcji, dupeli, statusów i tak dalej, które potem i tak nie używamy, no przy statusów pewnie jest kilka, więc jak kogoś zestatusujemy raz, no to przecież będziemy pamiętać, nie? No ja na przykład tego nie rozumiem, w Gloomhavenie tak było, milion żetonów statusów, po co? Że jesteśmy w stanie zapamiętać trzy statusy na paru postaciach. No przynajmniej jak się gra we dwójkę, nie? Jak się gra więcej osób, to w sumie tych potworów jest więcej, może wtedy się rzeczywiście trudno połapać w tym, chociaż wątpię. No i dobra, mamy jeszcze więcej żetonów. Żetony, żetony. No już jeden chce mi wypaść. Może zrobię później zbliżenie. No i mamy wypraskę z wytłoczką. O, mamy fajną wytłoczkę. Coś niepotrzebnego, no ale jednak jest, nie? Cyk. Mamy fajne kości, duże K sześć, możecie sobie zobaczyć, z symbolami, to jest spoko. Nie ma, nie ma żadnych kurde lip typu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Choć na takim wymiarze i tak byłoby spoko, tylko mamy, proszę, yy, symbole. Zobacz sobie, są symbole, jest spoko.
Mhm.
Dobra, to mamy, o i to. To jest na stówę. Kwadraciki. A może pokażę.
Cyk. To na sobie są kwadeciki do umiejętności albo do jakichś, yy, jakichś statystyk. Yy, I tutaj się pochwalę, bo yy, my pamiętamy, kiedy one pierwszy raz weszły do Portal Games i to było przy okazji gry Zombicide Marvels, nie?
Ja dużo tych kości. Powtarzasz się.
Co?
Już to mówiłeś ostatnio.
Ale przy innym materiale. Ostatnio kiedy ja tu siedziałem? Ostatnio siedziałem tutaj z pół roku temu, więc nie tak ostatnio. Wszyscy pewnie zapomnieliście, że to powiedziałem, więc będę mógł się powtarzać jeszcze.
Ale to na pewno pierwszy raz wtedy?
No, przynajmniej pierwszy raz ja... No tak, tak, bo wcześniej było Zombicide bez tego, a potem...
No ale skąd wiesz, może w jakiejś innej grze już było?
No nie wiem, wydaje mi się, że tam. Jak, jak nie tam, no to Portal Games nas najwyżej poprawi w komentarzach. Dobra, i mamy tak, mamy figureczki, czyli coś, co ja lubię najbardziej. Swoją drogą ostatnio bardzo mało maluję, więc pewnie jakbym zaczął to malować, to bym zrobił jakąś fajną kaszanę. Eee, I bym się wkurzał, potem bym zmywał po pięć razy i znów się wkurzał. Mm, no figurki są takie jak zwykle, nie? Czyli bardzo fajne. Są szczegółowe, mamy spluwki, mamy jakieś kombinezony bojowe. Swoją drogą, co do kombinezonów bojowych, ostatnio też zrobiliśmy materiał lorowy na temat stalowej policji z Neuroshimy Hex. Jak ktoś lubi e, policjantów w zbrojach, to możecie sobie sprawdzić. Polecamy też grę, bo jest naprawdę spoko, jest prosta. Kupę się tam dzieje. O, i mamy panią Talik. Ona wygląda jak ze StarCrafta. Nie Zergowie, tylko ci drudzy tacy. Bardzo fajne jednostki. Lubiłem. I mamy żabę. Żaba jest spoko. O, on jest taki garbaty, widać, że ma coś do powiedzenia. Chociaż to może być też jakiś reptylionin, bo tak patrzę, ma ogon. Czy żaba ma ogon? Żaba nie ma ogona, jak jest tylko kijanką ma ogon, a ten jest dużą żabą i ma kawałek ogonka, możecie zobaczyć. Pewnie zrobię jakieś przybliżenie. No i tak, mamy tutaj mazaczek, Mass Effect. Teraz trzeba uważać, bo jak zobaczy to Ignaś, to na pewno mi zabierze i zacznie tym malować tak, że mi rysik wegnie i już nie będę miał mazaczka Mass Effect. A to jest mazaczek do ścieralny. No i wiadomo, kupę, kupę woreczków. Bo normalnie to by trzeba było zrobić dużo większe pudełko i fajną wypraskę, ale można zrobić woreczki i wtedy nie trzeba robić dużego pudełka i fajnej wypraski, nie? Ale tutaj coś przynajmniej jest. Swoją drogą to już któraś gra, tu możecie sobie zobaczyć, że rzeczywiście jakaś ta wypraska jest. Swoją drogą to już któraś z kolei gra, która ma wypraskę i nie uwierzycie, ale to nie jest taki standard, bo do tej pory miały albo i nie, albo tam był kawałek kartonu zrób sobie sam, nie? No ale nam dużo przychodzi paczek, więc mamy dużo kartonu. I o, zeps... <gasps> O, zobaczcie, nie? To jest reklamacja. Sklejone, po prostu sklejone strunowe. Teraz jest dziurawe.
Chociaż nie, nie jest. Jakoś się udało, bo wiecie, bo tak bym powiedział, no ale tutaj to się nie da z tym nic zrobić. Zobacz. Kurde, panie Rafale, to się nie da z tym nic zrobić.
No, God!
To jest wszystko do wyrzucenia. To jest wszystko do wyrzucenia. No proszę zobaczyć, no takie, takie strunowe
Panie Rafale?
trzyma. No, dobra. Ogólnie żartuję, spokoj. No, jedną, jeden woreczek strunowy nam Portal Games wisi najwyżej, nie? Kiedyś się odezwiemy, jak będziemy potrzebowali. Dobra, i mamy tak. Mamy talię kart. Co to za karty? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Tu jest jeden ten, o, cyk, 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 cyk. Widzicie? Co mamy na tej karcie? Jeszcze będę musiał zrobić osobne nagranie, żebyście mogli zobaczyć. Aktywujcie każdego stróża, następnie przywołajcie. To jest stróżu, to jest talia kart przeciwników. Tak wyglądają. O, talia kart przeciwników. Dobra, okej. Okay. Mamy karty żniwiarzy. Aktywujcie każde zombie? No to bomba, nie? Aktywujcie każde zombie. Fajnie, gdzieś tu są zombiaki. Spoko, nie wiedziałem, że w Mass Effectie są zombie. Jakbym wiedział, to bym chyba sobie w to już dawno grał, bo ja jestem w ogóle fanem wszelkiej literatury zombie, filmów, seriali. Chociaż Walking Dead akurat mi nie podeszło, bo wydaje mi się, że było zbyt prawdziwe. Bo wiecie, w Resident Evil jednak tam było tak, że ci ocaleli się w sumie kumali wszyscy i każdy próbował przeżyć, sobie pomagali. E, Oprócz, wiadomo, e, Umbrella Corporation. A w Walking Dead wszyscy chcieli się zabić i ja po trzech czy czterech sezonach, które kiedyś obejrzałem pod rząd, byłem po prostu martwy od środka, pogrążony w wiecznej depresji. Dramat wam mówię. E, dobra, jeszcze mam taki woreczek. Potem się dowiem po co on, bo albo on jest po to, żeby wrzucić tu jakieś e, żetony i losować, albo jest po to, żeby wrzucić tam te kosteczki i losować. Ale wydaje mi się, że raczej nie kosteczki, bo wtedy byłby chyba mniejszy worek. Więc chyba będą to żetony. Ale jakie? Ciężko powiedzieć, bo tutaj nie ma takich różnokolorowych. Chyba że... Nie, no nie widzę. No na pewno coś się tam miesza. Dobra, zdaje się, że to jest wszystko, więc nic tutaj więcej nie mam do pokazania. Jakbym chciał, jakbym mógł, to bym pokazał więcej, ale nie pokażę. Yy, więc to tyle. Dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.